Co poradziłbyś klientom, którzy chcą rozpocząć przygodę z wykorzystaniem A I w środowisku S A P?
No, przede wszystkim e, powiedziałbym im, żeby dobrze się nad tym zastanowili, czy w ogóle wiedzą, co oni chcą zrobić. No bo e, A I to nie jest żadna magia, to są e, funkcje, to są sposoby implementacji aplikacji e, nowe, natomiast e, one nie wychodzą poza to, co dotychczas znaliśmy. To znaczy, jednym z takich typów aplikacji jest aplikacja w architekturze R A G, która pozwala nam e, wzmocnić działanie dużych modeli językowych i, że tak powiem, zrobić tak zwany grounding, czyli em, zakorzenić te odpowiedzi, które zwracają nam duże modele w oparciu o nasze dokumenty, które podamy jako baza wiedzy. Także to byłaby pierwsza rzecz. Druga, zaproponowałbym e, zrobienie proof of concept, to znaczy sprawdzenie swojego pomysłu. W tym wypadku środowisko S A P B T P daje możliwość sprawdzenia p- pomysłu w ramach Free Tier, to znaczy takich serwisów, które można wykorzystać i korzystać z nich przez jakiś czas. Praktycznie e, w ramach e, takiego środowiska możemy przetestować w pełni nasz pomysł, a dopiero potem podjąć decyzję o tym, czy chcemy dalej inwestować w dany projekt. Także myślę, że to są główne. No i e, ogólna taka myśl to jest taka, żeby nie poddawać się temu hype'owi, tylko mądrze implementować te rozwiązania tam, gdzie faktycznie mogą przynieść nam korzyść i są potrzebne.